Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj na tak zwanym widelcu mamy bardzo fajny motocykl, czyli Hondę C B F tysiąc A. A jak A B S, czyli wersja z A B S-em. Motocykl z roku dwa tysiące szóstego od pierwszego i jedynego właściciela z rynku niemieckiego. Mamy tutaj nagrzany silnik, świeżo po jazdach testowych. Tak to nam tutaj pięknie mruczy. Proszę bardzo. I pięknie wygląda przy okazji. O. Hondy C B F tysiąc mają dosyć dobrą kulturę pracy, także silniki w tych motocyklach chodzą bardzo przyjemnie. Tutaj czterdzieści osiem tysięcy przebiegu. No i może z drugiej strony podejdziemy. Co? Działa tak jak natura chciała. Nie będziemy go tu jakoś ekstremalnie mocno gazować, bo to jest bez sensu, ale silnik jest nagrzany, także troszeczkę można. E, C B F tysiąc. Dla kogo jest taki motocykl? Słuchajcie, to jest jeden z bardziej uniwersalnych i wszechstronnych motocykli. On jest zbudowany w taki sposób, że nie jest jakimś takim, nie wiem, wielkim, dużym motocyklem, tylko jest taki po prostu średniak, czyli nadaje się i do wyjechania w trasę jakąś dalszą, w kraj, czy poza granicę kraju, a także można nim po prostu wyskoczyć, nie wiem, do miasta, coś załatwić, gdzieś podjechać. Także wszechstronność tego motocykla jest naprawdę tutaj duża. Dobra, wentylatorek się wyłączył, możemy maszynę zgasić. E, Dlaczego kupiliśmy ten motocykl? Słuchajcie, kupiliśmy go dlatego, że on jest od pierwszego właściciela, także bardzo fajnie, bo to się rzadko zdarza, żeby nastoletni motocykl miał tylko jednego właściciela. Druga sprawa, ma dosyć nieduży przebieg, tak? czterdzieści osiem tysięcy to może nie jest jakiś super mały przebieg, ale to jest dosyć mały przebieg. Tutaj w tych rocznikach najczęściej występują przebiegi rzędu siedemdziesięciu do osiemdziesięciu tysięcy, także czterdzieści parę to jest, słuchajcie, dosyć mało i fajnie. I widać po tym motocyklu, że jest to dosyć świeży egzemplarz. Zobaczcie na przykład, jak to fajnie tutaj wygląda. Kurczę, te śrubki wszystkie takie, no naprawdę fajnie, tak? Alternator tutaj mamy wymieniony, zresztą widać po przewodzie, że było to wymieniane, także fajnie. Tak samo widać tutaj po uszczelce pod pokrywą, że zaworki były regenerowane, regenerowane, przepraszam, regulowane, także bardzo fajnie. E, Poza tym ten motocykl miał rok temu duży serwis zrobiony, właśnie była regulacja zaworów, była wymiana opon, klocków i napędu, więc te rzeczy są prawie nowe. Zobaczcie, to są opony z dwudziestego drugiego albo trzeciego roku. Prawie nowe ogumienie. I tak samo z tyłu to wygląda. No i tak samo wyglądają klocki napęd, tak? U nas ten motocykl przeszedł następujący serwis. Wymieniliśmy filtr, y, oleju.
Z olejem oczywiście. I zrobiliśmy kompletny serwis przedniego zawieszenia. Co to znaczy kompletny serwis? Panewki były w porządku, natomiast wymieniliśmy olej, wymyliśmy to wszystko, ponieważ prawdopodobnie było to od nowości jeszcze nie ruszane, więc jest teraz zrobione i wymienione jest łożysko główki ramy, które o dziwo przy tym przebiegu zachowało się jeszcze fabryczne, co się rzadko zdarza, bo przeważnie przy przebiegu trzydziestu trzydziestu paru tysięcy już jest w C B F-ie do wymiany. Tutaj czterdzieści parę i dopiero było wymienione, także też świadczy to o tym, że ktoś tym motocyklem, nie wiem, nie jeździł po dziurach, na pewno nie jeździł na jednym kole i tak dalej, i tak dalej. E, no, zobaczcie na przykład. Oczywiście wszystkie te śrubki mamy poznakowane, to co było rozkręcane. Kolektor, silniczek z przodu. Naprawdę, słuchajcie, no jak zobaczyłem ten motocykl, mimo że cena jakaś tam nie była najniższa, ale mówię, kurczę, w takim stanie, taki rok, to naprawdę jest coś, tak. Zobaczcie na przykład na golenie. One mają jakiś kilka odprysków, ale to jest oryginał, nie lakierowane jeszcze, także super. Nie jest nic poniszczone. Jedynym takim elementem, który gdzieś tutaj troszeczkę tam może razić w oczy, jest takie tutaj o uszczerbienie przy śrubce i pęknięcie. Na szczęście nie widać tego podczas jazdy, bo zasłania to manetka. Także no, może widać, nie wiem, <laughs> ale jakoś tego nie widziałem. W każdym razie, no jak to używany motocykl, tak zawsze jakaś tam jest ryska, pęknięcie, coś tam, słuchajcie, no to są motocykle już nie pierwszej młodości, ale zobaczcie jaki stan. Naprawdę, kurczę, no widzicie te wydeszki, wahacz, to w ogóle jest felgi, ten, ta farba na felgach jest w ogóle jakaś taka, nie wiem, niewytarta, no niezniszczona, tak? Tutaj na przykład w miejscu, gdzie te kolektory wychodzą, zobaczcie, to jest, to nie jest jakaś rura, którą ktoś, nie wiem, papierem ściernym czyścił, żeby była ładna, ona jest po prostu ładnie przepalona, tak jak powinna być, ale czyściutka i nie zardzewiała. Także bardzo, bardzo fajnie. Tak to nam, drodzy Państwo, wygląda. Generalnie ten motocykl lakier ma raczej oryginalny. Widać, że to nie jest jakiś tam świeżo malowany sprzęt. Raczej tutaj przygód żadnych chyba nie było. Zresztą mieliśmy tutaj rozebrany motocykl, mieliśmy zdjęty zbiornik. Wszystko tutaj przeglądnęliśmy, także wiemy, co sprzedajemy. Bardzo fajny egzemplarz. Zobaczymy tu jeszcze dokumentację od tego motocykla. Tutaj mamy stare części. Łożysko główki ramy, uszczelniacze olejowe, uszczelniacze pyłowe. Tu są jakieś tam dokumenty od homologacji chyba opon, książeczka obsługi. Dowód rejestracyjny, proszę bardzo. Ilość poprzednich właścicieli zero. Tutaj mamy drugi kluczyk.
I kluczyki od kuferka. Także słuchajcie, jeśli ktoś szuka takiego motocykla przejrzanego, tak, to zapraszamy. Zobaczcie, to jakieś płyny na przykład hamulcowe. To wszystko było rok temu wymienione, tak? Myśmy tylko to sprawdzili, przejrzeli ciecz chłodzącą. To wszystko wygląda, jakby świeżo było wlane. Filtr powietrza również jest nowy, sprawdziliśmy go, ktoś założył nowy za granicą, więc po prostu jest nowy. Także jeśli ktoś szuka C B F a, takiego do jeżdżenia, a nie do serwisowania, olej tu jest wlany Valvoline'a dziesięć W czterdzieści, czyli taki jak jest zalecany, to jest dosyć dobry olej. Także jeśli ktoś takiego sprzętu szuka, który chce po prostu kupić, postawić, poczekać gdzieś tam do marca pewnie, aż się zrobi cieplej, żeby sobie pojeździć, to zapraszamy serdecznie. U nas te motocykle są sprawdzone, przeserwisowane, doprowadzone do takiego stanu, żeby kupujący nie musiał nic robić, tylko po prostu jeździć. Jeśli komuś przeszkadza uszkodzenie tej tutaj lewej owiewki, to uszczerbienie przy śrubce, można sobie taką owiewkę kupić nową, kosztuje około tysiąc złotych, czy tam tysiąc dwieście. Yy, używana kosztuje dwie, trzy, cztery stówy. Nie jest to, słuchajcie, jakiś ogromny koszt, a druga sprawa, wiecie, taki motocykl w tym wieku bez jakiegoś uszczerbku to jak żołnierz bez karabinu, jak to się mówi. Także naprawdę fajny sprzęt, polecam. Możecie nas znaleźć w internecie na stronie rezmermoto kropka otomoto kropka p l. Mieścimy się w miejscowości Dolna Grupa w województwie kujawsko-pomorskim. Albo możecie przedzwonić bezpośrednio do mnie pod numer sześćset sześć czterysta siedem sześćset osiem. Zobaczcie, jak to kurde pięknie wygląda, naprawdę. Jak ja bym nie mógł takiego ładnego motocykla kupić, żeby go zaoferować naszym klientom. Kurczę, ten amortyzator, to jest wszystko takie czyste, ładne, bez żadnych, nie wiem, wycieków, bez jakichś kombinacji. Tak jak powinno być. Naprawdę polecam. Bardzo fajny egzemplarz z pierwszych rąk. To co, słuchajcie, trzymamy kciuki, żeby zima była łagodna i żeby szybko wiosna przyszła. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, hej.